Yo, siemanko, z tej strony Exu W. Dzisiaj pokażę wam, jak zaprosić kogoś do swojego klubu. Jak na przykład chcecie do kogoś dołączyć, a nie wiecie, to możecie mu udostępnić to. Więc ja otworzę swój klub. Na przykład, nie wiem, raz, dwa, trzy i to będzie taki klub. Yy, na otwarty. No i można sobie za pucharki. No, ja dam na razie za najwięcej. Czyli za... O, o, za... Kurde, to teraz to można za... O cholera, nie, no to ja daję za dziesięć tysięcy. Nie, tutaj tak, można za ile dać. No, za tyle można dać najwięcej. No i otwórz. No i tak. Udostępnij zaproszenie. Tutaj masz y, szukaj klubów i zaproszenie. Klikamy tutaj, o tu, o tu, udostępnij zaproszenie. I ja mam tak, yy, na przykład wyślę do mojego kolegi, do Tomka. J J napisała, nieważne. Do mojego kolegi, yy, czyli poczekajcie, bo to babcia B. Szybko musimy przejechać do T. Do T, czyli to jest ten numer. No i to jest gotowe, tak? Mamy gotowe. No i po prostu mu wysyłamy, tak? O, wysyłamy. To jest już wysłane. Nieważne. I to jest już wysłane. Yy, sobota. No. No i co? No, no to to byłoby na tyle. Wysłałam mu zaproszenie do tego klubu. No i mówię, no ten link, aby dołączyć do mojego klubu w grze Brawl Stars. To jest ten link. No i mówię, ja już mu wysłałem, więc trzymajcie się, yo!